Witaj serdecznie. Dzisiaj chcę opowiedzieć krótko o drodze do sukcesu, zwłaszcza jeżeli łapiesz się na takich momentach, że podziwiasz kogoś i zastanawiasz się nad tym, co ja mogę zrobić, albo czy w ogóle jest to możliwe, żebym kiedykolwiek doszedł do takiego punktu rozwoju, który podziwiam u kogoś. Ja pamiętam, że w moich młodzieńczych latach porównywałam siebie do nich i do nas, że tak powiem. Rozgraniczałam ich jako takich nadludzi, osoby, które wydawało mi się, że lekką ręką przychodzi im bycie na tym poziomie, na którym są, i nas, jako ja, jako część jakiejś grupy, oczywiście w mojej wyobraźni wytworzonej, grupy osób, które no nigdy nie będą mogły dojść do jakiegoś poziomu. I dopiero w moim życiu dorosłym, kiedy zaczęłam inwestować w rozwój zewnętrzny, w rozwój wewnętrzny, w rozwój zewnętrzny również, ale kiedy zaczęłam inwestować w rozwój wewnętrzny, zrozumiałam, że nie ma czegoś takiego jak podział na my i oni. Zrozumiałam, że to, co myślałam, że jest wrodzone, co nas od siebie różni, czyli trzeba się urodzić takim nadczłowiekiem, że tak powiem, czyli tą osobą, która tymi ludźmi, którzy mi inspirowali w młodości. Myślałam wtedy, że trzeba się urodzić w takiej klasie społecznej, w takiej klasie ekonomicznej, w takiej klasie kulturowej. Dziś wiem, że tak nie jest. I jest to bardzo pocieszająca informacja. Dziś wiem, że nie ma takiego podziału. A jeżeli chcemy wejść na wyższy poziom, to wystarczy, że będziemy inwestować w rozwój nasz wewnętrzny. I te inwestycje mogą mieć różny przedział cenowy w zależności od tego, na jakim poziomie nas w tej chwili stać, by zainwestować w rozwój osobisty. Ja zaczynałam od inwestowania w książki. To w książkach zaczęłam odkrywać pewne aspekty siebie, na które mogłam wpłynąć. I okazało się, że właśnie poprzez odkrywanie tej wewnętrznej mocy jesteśmy w stanie wpłynąć na tworzenie naszego życia, że to my tworzymy nasze życie.
Kiedy usłyszałam po raz pierwszy, że to ja jestem odpowiedzialna za tworzenie mojego życia, byłam zła na tę osobę, która mi to powiedziała, a miałam wtedy 15 lat i miałam wrażenie, że ta osoba nie wie, o czym mówi. Byłam wtedy jeszcze w takiej roli ofiary. Głęboko byłam przekonana o tym, że należy mi się współczucie, należy mi się poklepanie po ramieniu i należy mi się pomoc ze świata zewnętrznego, której na daną chwilę niemalże oczekiwałam. Oczekiwałam. No bo jak? No bo ja jestem tą ofiarą, więc trzeba mi pomóc. Całe szczęście poprzez rozpoczęcie tej mojej wędrówki samopoznania właśnie przez te słowa, które były dla mnie takim bodźcem niewygodnym na tamtą chwilę, że to ta moja przyszłość i tworzenie mojego życia jest w moich rękach. Ten moment był takim momentem przełomowym. Ja zaczęłam poszukiwać tego mojego wnętrza, poszukiwać drogi do mojego wnętrza, żeby siebie bardziej zrozumieć. Od tamtej pory ten proces samopoznania trwa, więc trwa już ponad 20 parę lat. Natomiast zdałam sobie też sprawę przez te lata wewnętrznego rozwoju, jak łatwo jest nam spojrzeć na osobę, która nam w jakiś sposób imponuje, która nas inspiruje i wyciągnąć szybki wniosek, że ta osoba zawsze była taka, że tej osobie ten poziom sukcesu, jakkolwiek my sobie ten sukces definiujemy, przyszedł łatwo. A okazuje się, że to, co widzimy, to tylko wierzchołek góry lodowej. Bo to, co dzieje się w tej osobie i to, co pomogło, pozwoliło tej osobie osiągnąć ten poziom, który nam imponuje, to lata, miesiące, tygodnie intensywnej pracy nad rozwojem siebie, nad rozwojem wewnętrznym. I to zrozumiałam, kiedy zaczęłam dochodzić do tych punktów, które kiedyś wydawały mi się niemożliwe do osiągnięcia. Wówczas dostrzegłam, jak wiele pracy to od nas wymaga. Pracy i chęci, żeby rozwinąć siebie. Dostrzegam to również w moich codziennych kontaktach podczas sesji mastermindowych. Podczas sesji mastermindowych to takie spotkania, w moim przypadku to spotkania z kobietami biznesu, gdzie regularnie widzimy się i omawiamy nie tylko nasze sukcesy, ale przede wszystkim to, co nie wyszło, to, co mogło wyjść lepiej. I co ciekawe, na zewnątrz Widać, że radzimy sobie świetnie, że wszystko jest poukładane, że wszystko niemalże wydaje się być łatwe, że łatwo nam przychodzi. Natomiast kiedy bierze się udział w takich spotkaniach mastermindowych, wtedy jest to bardziej niż oczywiste, że każda z nas i każdy z nas jako człowiek przechodzi regularnie intensywny proces przemiany wewnętrznej. Te sukcesy, które widać w świecie zewnętrznym, one są wynikiem intensywnej pracy nad rozwojem swego wnętrza. Jest to intensywna praca, ale jest to również praca ekscytująca, wymagająca od nas bardzo dużo odwagi, wymagająca od nas umiejętności połączenia się ze sobą i odwagi do tego, żeby pokazać się z tej wrażliwej strony, z tej strony, gdzie nie jesteśmy osobami jak skała, które są nie do ruszenia, ale osobami, które mają wrażliwe wnętrze, osobami, które przechodzą rozterki, które przechodzą dylematy, które przechodzą również porażki. Porażki, o których wiele osób nigdy się nie dowie. Ale to są porażki, które nie odcinają nam skrzydeł, ale wręcz przeciwnie, dodają tej oliwy do tego naszego wewnętrznego ognia. Te porażki to takie błędy, na których się uczymy, wyciągamy wnioski. Więc jeżeli jesteś w miejscu, gdzie kogoś podziwiasz i zastanawiasz się, czy ja kiedykolwiek tam dojdę, czy to jest w ogóle dla mnie możliwe, czy bądź dzielisz, tak jak ja kiedyś, ludzi na taką grupę i taką grupę, a może czujesz, że ty widzisz siebie tam, cokolwiek to tam dla ciebie oznacza, cokolwiek jest dla ciebie właśnie tym wyznacznikiem sukcesu. Jeżeli widzisz siebie tam, to wiedz, że już jedną nogą tam jesteś. I to, co ja bym dodała z mojej perspektywy, z mojego doświadczenia, jako kobieta, która konsekwentnie dąży do realizacji swoich celów, a te cele również się zmieniają, to powiedziałabym, jeżeli możesz zainwestować w jedną rzecz, to każdego roku inwestuj w ten rozwój wewnętrzny, poznanie siebie jeszcze bardziej, w odkrycie przekonań, które ci nie służą i zastąpienie ich przekonaniami, które będą dodawały tobie skrzydeł. Otaczaj się ludźmi, którzy ciebie inspirują. Zadbaj o to, żeby zwiększyć bądź zawężyć ten krąg znajomych do osób, przy których czujesz, że rośniesz, przy których czujesz, że możesz być sobą. Możesz być sobą, a zarazem czujesz, że możesz się rozwijać. Nie potrzeba tych osób wiele. Czasami wystarczy jedna osoba, która tak jak ty również chce, dąży do tego, żeby nie być w tym samym punkcie, nie pozostać w tym samym punkcie, w zamkniętym kole, Ale chce przełamać pewien schemat. Wie, że stać ją na więcej, wie, że te marzenia, które ma, mogą zostać zrealizowane. Bo naprawdę każdy z nas, który marzy, który ma odwagę marzyć, ma w sobie tę siłę do tego, żeby te marzenia zrealizować. I czasami potrzebujemy pomocy w postaci właśnie osób, które są o krok dalej, ale są blisko nas, żeby mogły nas inspirować, żebyśmy mogli się od nich uczyć. Czasami jest to praca nad samą sobą w zaciszu domowym, czytając książki, analizując siebie samego, zadając sobie pytania, pytania trudne, bądź pytania zawsze są neutralne, ale czasami odpowiedzi na nie mogą wywoływać w nas silne emocje. I takiej odwagi Ci życzę oraz wiary w to, że naprawdę masz w sobie moc i potencjał i siłę do tego, żeby zrealizować nawet najskrytsze marzenia. Mówiąc to, mnie udało się. Idąc tym właśnie tropem samorozwoju, otaczania się ludźmi, którzy są dla mnie też wsparciem, krok po kroku realizuję swoje marzenia. Wiele z nich udało mi się już zrealizować. Wiele z nich, które kiedyś były dla mnie właśnie w tej sferze niemożliwych do realizacji, ponieważ patrzyłam na nie z punktu rozwoju, w którym byłam wtedy, a nie byłam rozwinięta na tyle, by nawet wierzyć w te marzenia. Ale gdzieś te marzenia, całe szczęście, nie uciekły. Dziś mam odwagę marzyć jeszcze więcej, wyżej. Nie chodzi tutaj wcale o jakieś takie marzenia związane z sukcesem tylko i wyłącznie finansowym. To są różnego rodzaju marzenia. Marzenia na podłożu relacji rodzinnych, relacji partnerskich, relacji koleżeńskich. Są to marzenia na poziomie rozwoju biznesu i pod kątem finansowym, ale również pod kątem tego, jak, w jaki sposób i komu i w jakiej skali mogę służyć. Jeżeli masz marzenia, zainwestuj w rozwój siebie. Pamiętaj, że jest to proces i to, co widzisz w tym świecie pięknym, którym być może już jest dla ciebie też jakby takim elementem idealnym, to jest tylko dowód na to, że ta osoba, którą podziwiasz, przechodzi intensywnie rozwój wewnętrzny, inwestuje w ten rozwój wewnętrzny, bo bez niego inwestycje w jakiekolwiek biznesy, świat biznesowy nie miałyby racji bytu. Potrzebne nam silne wnętrze, abyśmy mogli być tymi kreatywnymi twórcami naszej rzeczywistości. To tyle z mojej strony na dziś. Dziękuję, że jesteś. Niech moc będzie z Tobą i do usłyszenia. Hej.